Ostatnio nieźle oberwałem i pomyślałem sobie, żeby sobie dać spokój na jakiś czas.
I co, może do sanatorium jechać? Daj spokój, młody. W ostatnich dwóch walkach pokazałeś, na co cię stać. Teraz trzeba kuć żelazo, póki gorące. Inaczej przepadniesz. Zapomną o tobie raz dwa. Pamiętaj, że na twoje miejsce czeka już kolejka chętnych.
No dobra, ale walka z Grimakowem... Przecież to nie jest moja kategoria, facet zrobi ze mnie miazgę.
Niekoniecznie. Słuchaj. Słyszałem, że Grima trenuje, pije. Położysz go raz dwa. Masz 2 tygodnie na przygotowanie. Zastanów się. Zgarniesz kupę kasy. No i jak wygrasz, będzie o tobie bardzo głośno. Pomyśl.
No nie wiem.